Dzisiaj idziemy na austriacki szczyt Drachenstein, tysiąc sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Na ten szczyt wejdziemy ferratą Drachenwand, w tłumaczeniu Smocza Ściana. Została poprowadzona w dwa tysiące ósmym roku. Jej trudność to w zasadzie C. Ale jeżeli ktoś nie planuje iść na mostek, to będzie szedł obejściem wycenionym na C D. Więc wskakujemy w sprzęt asekuracyjny, zakładamy kask i rękawiczki i idziemy na całość. To wspaniałe uczucie dla wszystkich poszukiwaczy przygód. Zaczynamy ferratę od dwóch drabinek, pokonując dość szybko pierwszy etap ferraty. Ta ferrata prawie w całości jest wyposażona w linę poręczową do asekuracji. Podzielona jest na dwadzieścia sektorów, więc nie trudno ogarnąć, na jakim etapie ferraty się obecnie znajdujemy. Przez całą drogę będzie nam towarzyszył piękny widok na jezioro Mondsee. Jego maksymalna głębokość to sześćdziesiąt osiem metrów, a powierzchnia tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem hektarów.
osiemset siedemdziesiąt osiem metrów. Ale pięknie.
Uwaga! Ta ferrata jest cały czas nasłoneczniona, więc trzeba zabrać odpowiednią ilość wody. Oraz trzeba pamiętać, że nie ma możliwości wcześniejszego opuszczenia tej ferraty. Przed mostkiem jest możliwość wyboru drogi. Można z niego zrezygnować, wybierając skalny wariant, technicznie trudniejszy, bo o wycenie C D. Kolega na mostku był już kilkakrotnie, to wybrał drogę techniczną C D. My natomiast, idąc tą ferratą pierwszy raz, żądni przygód, wrażeń, ekspozycji, wybór był oczywisty. Idziemy na mostek. Wszyscy myślą, że mostek to już zwieńczenie ferraty. Tutaj jednak jest inaczej. Po przejściu mostku mamy jeszcze około jednej trzeciej trasy do pokonania przed sobą.
Czary. Hokus pokus.
Nasz cel został osiągnięty. Jest krzyż, jest szczyt. Mamy to!